Erik, trzeci mecz, trzecie kolejne zwycięstwo. Szkoda teraz, można powiedzieć, że w piątek musimy pauzować.
No szkoda, widzieliście 9 punktów, 3 mecze w domu, to jest coś wspaniałego, dlatego że myślę, że przyszły sezon co był, mieliśmy chyba 14 punktów w domu za cały sezon. No to teraz zrobiliśmy w 4 meczach w domu 10 punktów, to jest super naprawdę.
Właśnie miałem pytać, odwróciliście kapitalnie tą serię tych meczów domowych, gdzie o to zwycięstwo było ciężko. Teraz trzy mecze z rzędu wygrane przy K2. Gdzie była ta recepta na te zwycięstwa?
Trochę pozmieniliśmy taktykę na grę w domu. Nie będę mówił <laughs> co, ale no są dobre wyniki. Już trzeci mecz wygraliśmy, bardzo ciężkie mecze byli. Chyba nie było to dla kibiców najlepsze dla oglądania tych meczów, że nie było to takie piękne można, ale graliśmy dlatego, żebyśmy zdobyli punkty, dlatego że pierwsze dwa mecze nie byli dobre w naszym wykonaniu. No ale wróciliśmy do tej drogi sukcesu i wierzę, że będziemy to powtórzać.
Ten mecz miał dwa oblicza. Pierwsza połowa, kontrolujecie grę, strzelacie bramkę. Widzew nie ma wielu takich okazji, natomiast w drugiej mocno cofnęliście się do defensywy i w zasadzie pachniało pod bramką Gabriela.
Tak, no my nie chcieliśmy się bardzo cofnąć, ale muszę powiedzieć, że brakowało nam już sił, trzeci mecz za ten tydzień. No to już nie było dużo sił, ale dzięki Bogu wygraliśmy i Gabriel dobrze bronił i cała drużyna, to jesteśmy szczęśliwi z tego.
Muszę też spytać o warunki, bo we środę mocno padało, to wam przeszkadzało na pewno, tam ta murawa była bardzo mokra. Dzisiaj z kolei dość porwisty wiatr i ta piłka co chwilę zatrzymywała się w powietrzu.
No tak, to bierze piłkarzom dużo sił, jak jest taki trudny teren, a dzisiaj też było bardzo miękko, to nie biega się najłatwiej. Oto jest to zwycięstwo takie, nie wiem, jak się to nazywa po polsku, no że cieszymy się z tego bardzo, że taki trudny mecz, a 3 punkty to jest bardzo ważne.